Takich emocji na stadionie w Kutnie dawno nie było. Piłkarze KS-u Sandbus Kutno w meczu trzeciej rundy Pucharu Polski pokonali na własnym boisku 2-0 RTS Widzew Łódź.
Zresztą dla nas to jest duża przyjemność grać z drużyną, która o coś walczy. My też o coś walczymy. No, myślę, że mecz mógł się podobać, bo z obu stron był to mecz ciekawy przede wszystkim dla kibica, bo raz, że padły bramki, drugie, że mecz był czyściutki, bez żadnych fauli. To jest najważniejsze. Wiadomo, jaki cel ma Widzew. Widzew musi się piąć do góry i ja mu tego życzę z całego serca. My też nie chcemy zostać z tyłu, też istniejemy dopiero od półtora roku. Udało nam się awansować za klasy do okręgówki. Myślę, że idziemy w dobrym kierunku, mimo tego, że ostatnio żeśmy przegrali mecz ligowy, co też bardzo ubolewam nad tym, ale też będziemy się starać, żeby awansować do tej czwartej ligi.
Po trafieniach Gracjana Sobczaka i Piotra Kierusa piłkarze KS-u odnieśli zwycięstwo i awansowali do kolejnej rundy rozgrywek. RTS Widzew Łódź odpadł z Okręgowego Pucharu Polski.
Więc bardzo słabe spotkanie w naszym wykonaniu. Ten mecz miał dać mi odpowiedź, którzy zawodnicy, którzy dotychczas dostawali mniej szans, mniej grali, będą w stanie nam pomóc w meczach ligowych. Odpowiedź na to pytanie już mam, tak? Wiem, na kogo mogę liczyć w perspektywie spotkań ligowych, a kto będzie musiał pracować jeszcze, aby otrzymać jakąkolwiek szansę.
Podczas środowego meczu z policją starli się również kibice. Mundurowi nałożyli 35 mandatów porządkowych. Trzy osoby, w tym dwie 18-letnie i jedna 16-letnia, zostały zatrzymane za znieważenie i naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariuszy policji. Tak podsumował sportową imprezę podkomisarz Paweł Witczak, oficer prasowy z Komendy Powiatowej Policji w Kutnie. Kutnowskich policjantów wspierali funkcjonariusze z Łodzi i Tomaszowa Mazowieckiego.